I w momencie, jak wyszedłem biegać, to jak cały dzień świeciło piękne słońce, tak zaczęło lać. No ale trudno. Straciłem też 25 minut na podłączenie tego pierdolonego słuchawek z czujnikiem w uchu. Dzisiaj pokażę Wam czteroskładnikowy deser wegański, dobry, taki, który jest prosty do zrobienia, szybki, słodki, w miarę zdrowy, bo tam no, prawie nie ma cukru. Znaczy nie ma w ogóle cukru takiego białego, tylko mamy tutaj trochę syropu z agawy. Składniki zaraz podam. Wszystko, jestem zwolennikiem przygotowywania wszystkiego na początku, żeby nie było i żeby na początku od razu wymienić składniki, żeby nie było takich jaj, że robimy jakieś danie i potem czytamy dalej przepis, a w przepisie jest napisane, a teraz dodaj cebulę, która się marynowała 28 godzin na przykład, nie? No i ten, no, bardzo dużo przepisów tak jest, strasznie mnie to denerwuje. Zrobiłem Oli te krówki kiedyś, jak wracała z kontraktu. Skąd ty leciałaś? Z Grecji czy skądś?
Jakoś tak.
Z Grecji czy z Hiszpanii, czy z Portugalii? Wszystko jedno. Zrobiłem Oli i z miską taką. Stałem na lotnisku pod folią, aż mnie się ten... Ochrona lotniska, ci celnicy w uzbrojenie, takie harpagany się pytały: panie, a co pan tam masz? No, więc tak. Jest to proste i każdy kulinarny abnegat nawet jest w stanie to zrobić. Więc po kolei. Po pierwsze, będziemy odmierzać wszystko na szklanki, czyli 250 ml mniej więcej, albo po prostu szklanka. Tyle wchodzi mniej więcej do szklanki, żeby się nie bujać z jakimiś kombinacjami pod tytułem 22,5 grama. To walimy na szklanki. I teraz tak, potrzebujemy co? Składniki, które potrzebujemy. Szklanka nasion słonecznika, szklanka daktyli, tabliczka czekolady, dwie łyżki kakała i trochę syropu z agawy. Będziemy też potrzebowali blender. Najlepiej taki, nie? Od góry, bo w kielichowym będzie Wam to potem ciężko odkleić, bo procedura, którą zrobimy, to jest tak. Sprażymy nasiona słonecznika na patelni, kiedy one się będą prażyły, będziemy roztapiali tabliczkę czekolady w kąpieli wodnej. Spoko, spoko, jak ktoś nie wie, o co chodzi, banał, zaraz pokażę. I potem to wszystko do kupy, do blendera i na jedną masę, do lodówki na parę godzin, potem wyciągamy z lodówki, kroimy i są takie ala krówki, ale są bardzo smaczne. Więc tak, kąpiel wodna najpierw. Żeby rozpuścić tabliczkę czekolady, kurde. Żeby rozpuścić tabliczkę czekolady w kąpieli wodnej. Aha, sól jeszcze będzie potrzebna. Sól, pamiętajcie, bo to trzeba trochę posolić, żeby nie było jakieś... Ostatnio w ogóle modne są połączenia słodkiego ze słonym. Potrzebujemy garnek i jakąś miskę. Patent jest taki, że wlewamy tu wodę, gotujemy ją, wkładamy w misce czekoladę tutaj pokruszoną i wkładamy to i to sobie pływa. Ta miska się podgrzewa, ona nie musi być metalowa. Miska się podgrzewa i czekolada w środku nam się topi. Taki jest patent. I topi się i bez dostępu wody, więc pozwólcie, że naleję.
Zagotujemy to sobie. Do michy pokruszymy. Oczywiście kruszymy zamkniętą, prawda? To łatwiej jest wtedy. Otwieramy i wysypujemy. Do naszej michy, w której będziemy topić. Dawaj. Dobra, no. Ja mam czekoladę ze skórkami pomarańczy, wy pewnie macie bez. No okej, to nie ma znaczenia. Woda nam się gotuje na naszą kąpiel wodną, więc teraz szklanica nasion słonecznika. Chyba nie muszę mówić, że łuskane są, nie? Może muszę, no to mówię. Łuskanych. Akurat tak wyszło, że to jest wszystko, co mam w domu. Więc będzie trochę mniej niż szklanka, to tylko proporcje. Można robić na oko, nikt od tego nie umrze. Nie będzie na pewno jakiejś gigantycznej różnicy w smaku. Teraz tak, prażenie. Prażenie, jak ktoś nie wie, na suchą patelnię, bez żadnego tłuszczu, to trzeba wrzucić, dać trochę tutaj, tam, nie wiem, na 4, żeby się nie zjarało, bo jak się zjara, będzie gorzkie. I wszystko będziemy wrzucali potem tutaj, nie? Więc jak się ta patelnia nagrzeje, wrzucimy tutaj te słoneczniki i sobie to podprażymy. No dobra, woda nam się zaczyna gotować, więc czekolada połamana. Oczywiście zmniejszamy ten, tylko żeby nie przerywać gotowania, tak? Żeby tam było jednak w okolicach tej stówy. I wkładamy to tutaj. I to sobie tak pływa i to się będzie z czasem, ta czekolada się będzie rozpuszczała. I jak to sobie chodzi, wrzucamy na patelnię naszego słonecznika do sprażenia. Wydaje się, że jest go dużo, ale tak ma być. Tak ma być, bo on ma być wyczuwalny w naszym potem, w naszych pseudokrówkach wegańskich. Zmniejszę trochę ogień, bo widzę, że mogłem przesadzić. No dobra, i to się praży, czyli bez żadnego tłuszczu nasiona słonecznika nam tu chodzą. W tym czasie do naszego głównego naczynia, w którym będziemy blendowali, możemy wrzucić te daktyle, o których mówiłem. Ich też będzie szklanka. Pamiętamy? Brawo, ciechan, nie trafiłem do szklanki. Całe życie to samo. Tutaj widzicie, to chodzi, aż się rusza całe. Aż cały tapczan chodzi. To taka scena z Dnia Świra. No, tylko tu pamiętajcie to mieszać, żeby to się nie przypaliło. One się zaczną robić lekko brązowe. To będzie znaczyło, że już im starczy. Jak zbrązowieją. Dobra. Szklanka daktyli.
Mam od dwóch różnych producentów, więc mają dwa rozmiary i dwa różne kolory, ale tym się nie martwcie. I teraz tak, daktyle tu do naszego głównego naczynia, w którym będziemy wszystko blendowali. I odstawiamy, potem się to wszystko przyda. Zostały mi w całym opakowaniu jeszcze 3 daktyle, to ja tam dorzucę już, żeby nie trzymać opakowań pustych. No i dobra, i mieszamy, żeby się nie przypaliło. Podniesiemy tutaj temperaturę, bo będę czekał też do jutra, przykryjemy to. Co się stanie, jak to przykryjemy? Para nie będzie spierdzielać, tylko będzie tutaj zatrzymywana, więc tutaj się zrobi dużo większa temperatura. To chyba dosyć logiczne i proste, nie? Mam nadzieję. Więc nam się to szybciej rozpuści. W zasadzie to jesteśmy w połowie drogi do zrobienia naszego deseru. To jest deser, przy którym najwięcej pracy wykonuje blender. Tak naprawdę. I to mniej więcej tak, o, no, podprażone. Jak jest mniej więcej podprażone, to przerzucamy to stąd do naszych daktyli. Oczywiście, że jest na boki porozsypywane, bo ja jestem znany i utalentowany z po prostu robienia syfu niechcący. Dobra, trwało to dobre 15 minut, aż sobie iPada przyniosłem z nudów. I teraz tak, ta czekolada się w miarę rozpuściła i teraz co z tym dalej zrobimy? No musimy to wyjąć. Metalowa miska oczywiście nie zachęca do, po 20 paru minutach we wrzątku, nie zachęca do brania jej gołymi rękami. I po to mamy Leathermana. Wyjmiemy to kombinerkami. Wiem, co robię, ja się już tyle razy oparzyłem w ten sposób, że uwierzcie mi, nie chcecie tego dotknąć rękami. Więc tak, wyłączamy to, zdejmujemy pokrywkę. Będę to robił może bliżej trochę, żeby wszystko było widać. Bierzemy łyżkę, żeby sobie pomóc wyciągnąć. Łapiemy to, to naprawdę jest gorące, nie? I ta czekolada jest w takim stanie, o. To jest rozpuszczone, możemy sobie to pobełtać trochę, ale blender nam załatwi cały temat. I tę czekoladę z kąpieli wodnej tutaj wpierdzielamy. Oczywiście ten pojemnik ma na dole ostrze, dlatego ja go używam. Możecie blendować to w misce blenderem takim, trzymając go w ręku po prostu. Huh? Dobre. Dobre. O, o. Leatherman mi się zaczekoladował. Więc mamy coś takiego. No i teraz to nie koniec.
A podsumowując, co tu mamy w środku? Sprażone nasiona słonecznika, szklankę daktyli, jedną gorzką czekoladę, jedną tabliczkę gorzkiej czekolady rozpuszczoną w kąpieli wodnej. No i teraz tak, żeby to na pewno było odpowiednio kakaowe, proszę bardzo. Ciach. Bierzemy sobie tu łyżkę. Wsypujemy łyżkę kakała. Dobra, łyżkę, to już ten. Nie czubatą, płaską łyżkę. Dobra, to łyżkę z syropu z agawy, żeby było słodkie. To i tak będzie dosyć słodkie, nie? Ale tak, żeby na pewno. Będzie mocno czekoladowo-kakaowe na pewno. Dobra. I... Aha, bo to jest wersja wegańska. Jak chcecie wersję nie, bo niektórzy weganie mówią, że można używać miodu, a inni mówią, że nie można, bo nie jest niby zrobiony ze zwierząt, ale produkcja miodu żeruje na cierpieniu pszczółek. Dlatego jest syrop z agawy. Mi jest wszystko jedno, akurat miałem to pod ręką. Możecie dać miodu zamiast tego. Tylko cukru nie sypcie, bo to się nie zmieli. Dobra, była łyżka syropu z agawy, żeby było słodko. Teraz damy pół łyżki soli, żeby było słono. A, całą łyżkę soli damy. Ja lubię, jak są te smaki wyraźne bardzo. No i przykrywamy. No i tak jak Wam na początku wspominałem, najcięższą pracę tutaj będzie wykonywał blender, bo to musi wszystko zmielić. Następny krok. Następny krok to Wam powiem, jak to się zblenduje. Aha, to jakiś prąd byśmy potrzebowali. To, co nam wyjdzie, to jest taka dosyć gładka masa. Tylko że to jest ciepłe wszystko. Więc ponieważ to wyszła taka ładna, gładka masa i o to chodziło, ale musimy to schłodzić, bo to jest ciepłe, nie? Więc następną rzecz, którą robimy, micha. I teraz tak, to jest mój autorski patent, ale polecam wyłożyć tę miskę tutaj folią, dlatego że nie odklejcie tego potem od talerza po wyjęciu z lodówki. Więc bierzemy folię typu stretch. U nas w domu wszyscy mają dużo tatuaży, więc mamy tej folii od cholery. Kto ma tatuaże, ten wie. Pozdro dla kumatych.
Dobra. Wykładamy i pchamy to wszystko z tego naszego, z tej michy. Wrzucamy tu. Elegancko wszystko się zblendowało, patrzcie. Wykładamy to tu i upychamy, żeby... To jest ważne, żeby to uklepać, dlatego że potem będziemy to kroili, więc to musi być dosyć zbite. No i uklepiemy sobie to. Nie musicie tego równo z góry wszystkiego jakoś tak bardzo radykalnie wyrównywać, bo to i tak będzie dół, bo jak będziemy to wyciągali, to odwrócimy to do góry nogami i naszą górą będzie ładny taki ten kształt miski. Więc teraz tak, to w tej postaci musi nam ostygnąć. Ale nie wkładamy tego gorącego do lodówki, bo dlaczego? I to jest pytanie. Zawodowa kucharka ostatnio była zaskoczona, jak jej powiedziałem, dlaczego nie wkładamy gorących rzeczy do lodówki. To nie chodzi o to, że to będzie źle smakowało, tylko lodówka wam się rozpierdoli. Nie każdy o tym wie, więc teraz ciechan uczy, ciechan bawi. Więc czekamy, aż nam to ostygnie. Jak to ostygnie do poziomu takiego, że będzie mogło wjechać do lodówki, wrzucamy to do lodówki na dobre 3-4 godziny. Więc teraz plan jest taki. Ja to zostawiam, niech to stygnie. Idę przygotowywać live'a, bo dzisiaj robię na moim głównym kanale Łukasz Ciechański podsumowanie tygodnia live. Skończę live'a, zrobię trening i jak wrócę z treningu, to to powinno być już ok. Zobaczymy. Także zdążyłem skończyć live'a i wyjść pobiegać na 50 minut i w momencie jak wyszedłem biegać, to jak cały dzień świeciło piękne słońce, tak zaczęło lać. No ale trudno. Straciłem też 25 minut na podłączenie tego słuchawek z czujnikiem w uchu, które z jakiegoś powodu, o czym chyba nie wspominałem jeszcze, <clears throat> po prostu przestają się łączyć z telefonem, z Endomondo, gubią połączenie. Nie wiem, czy to jest wina iPhone'a, czy to jest wina firmy Jabra, czy tego, że te słuchawki mają, nie wiem, 6 lat i są stare, czy o chuj tu chodzi, ale doprowadza mnie to do szewskiej pasji po prostu.
O matko, czekaj, bo to
No jakby nie było,
oszalało.
schowamy aparat, bo mam wrażenie, że pada coraz bardziej. No mi to wszystko jedno, bo i tak będę cały mokry, jak skończę trening, więc no. Także widzimy się potem. 2 minuty marszu i znowu 5. Dawaj, dawaj, bo zmokniemy.
Idę, idę.
Czy zmokniemy?
No co ty?
Ty to zmokniesz, ja to już wiesz. No i <laughs> dopiero wyszedłem spod prysznica, jeszcze w gaciach jestem samych, ale już mnie poganiają, że chcę ciastko, wyjmij proszę te krówki. Wyciągniemy, zobaczymy, czy wyszły, przekroimy, pokażę wam propozycję serwowania. No dobra, czyli teraz tak. Trzeba to wyciągnąć. To tylko tak naprawdę dobrze świadczy o tym, jak się nie chce odkleić, bo to znaczy, że ta masa wyszła ładna i sztywna. Nie wygląda to na razie zbyt zachęcająco, ale uwaga!
Tego wyszło od cholery. Proszę bardzo, tak to wygląda.
Spoko, pozbędziemy się tego.
No i dobra, i teraz idzie do recenzji, proszę. No i co? Ej, dobre, pomarańczowe wyszło. Czekolada była ze skórką pomarańczową.
Szyf, nie jedz tego.
To jest kota. Tadzio?
Weź nie, bo mi zabraknie.
Tadzio tego nie zje. No to ja zjem. <laughs> Prosty przepis. Pół godziny roboty. No.
Nie jedz tego.
I podsumowanie 21 dni zmagań z przygotowaniami do, no tak naprawdę fajnej zabawy, a nie zmagań, bo jakoś tak zupełnie nie patrzę na to jako na zmagania, czy na coś, co jest poświęceniem, czy jakimś ten, no jest wysiłkiem, ale takim spoko. Natomiast pomyślałem sobie, że co ja będę opowiadał, co ja sądzę. Ola wam powie, co sądzisz? Nie utop się tylko, proszę, bo... Powiedz mi, co sądzisz?
O czym?
No bo ty obserwujesz z boku to, co ja robię.
No.
Obserwujesz z boku to, co ja robię, to jestem ciekaw, co ty sądzisz.
Ale w sensie, że z twoim...
No co się w te 3 tygodnie, nie wiem, twoim zdaniem, jak patrzysz na to z boku, co się zmieniło na plus, co się zmieniło na minus?
To są rzeczy, o których nie można mówić publicznie. <laughs>
Jakich rzeczy publicznie?
Takich naszych związkowych bliższości takiej.
Co?
<laughs> To się zbliżyliśmy jakoś do siebie.
Co? Tak?
Tak.
W jaki sposób?
W sposób taki, nie wiem, ja się czuję bliżej ciebie i czuję ciebie bliżej siebie.
Bo biegasz z kamerą ze mną. <laughs>
To też w deszczu i jak jest ciepło, tak.
No, dzisiaj padało.
No i co? I zaczęłam gotować, co jest w ogóle wyczynem, jak dla mnie. Ale już przestałam, <laughs>
No tak. Bo już ci się nie chce,
bo skończyłeś ketozę i już mówisz, że sam będziesz gotował i w ogóle masz takie super kurczaki, które miałeś zrobić dzisiaj i zapomniałeś.
ale jak patrzysz... Kobiety,
10 kilometrów parę razy przebiegłeś. To było takie, no uhu, panie, dobrze panu idzie.
a nie wiem, w chudości i grubości widzisz różnicę?
No chudość, no to ty chudniesz, cały czas chudniesz.
Grubości już mało co zostało.
No nie gadaj, nie przesadzaj.
Znaczy w tyłku masz najwięcej.
Statyw stoi na brzuchu i widać, jak się śmieje, bo się wszystko kurwa trzęsie.
<laughs>
No dobra.
Nie, ale no jeszcze ci tyłek został, u ciebie tyłek to jest najgorsza część do chudnięcia Ciechana.
Ja mam po mamusi, moja siostra ma to samo, mam po prostu dupę jak szafa trzydrzwiowa. To, no, słuchaj, gena nie wydłubiesz, no ale da się jakby odtłuszczyć te dupsko.
No ale dobrze ci idzie i ja ci cały czas kibicuję, biegam za tobą. Znaczy nie biegam, bo mi się nie chce, ale jeżdżę na deskorolce <laughs> z kamerą za tobą.
Mhm.
W deszczu też. To chodzę, bo to można się wywrócić, coś połamać w ogóle, nie? No, ale tak to ogólnie jakoś tak, nie wiem, no fajniejszy jesteś, odkąd zacząłeś coś ze sobą robić.
Ha. Ha.
Prawda.
Ale czasu to zajmuje dużo, nie?
No ale wolę tak, niż jakbyś miał siedzieć i pić browary przed kompem.
<laughs> Ej, powiedz na koniec, gdzie masz stanik?
<laughs> Nie mam.
<laughs> Jest 23:24, wgrywa mi się odcinek mojego podcastu i zaraz to się przemieli.
<laughs>
Ja montuję ten materiał, wrzucam na kanał i bardzo się cieszę, że jest nas więcej coraz. 21 dzień. No i jak słyszeliście, myślę, że to idzie wszystko w dobrą stronę. Nie rano się nie nagrałem, jak wyglądam, bo zapomniałem. Zrobię to jutro rano. Także jutro update z mojego wyglądu po 3 tygodniach grubej akcji. Działamy dalej.